Mam bardzo smutną wiadomość. Niestety Far Cry Primal nagrałem około 2 godzin gry i niestety okazało się, że dysk jest uszkodzony i nic się nie nagrało. Jak sprawdzałem wcześniej, dysk był sprawny. Wszystko było ok, ładnie nagrywało, ale pliki po dłużej to dłuższe chyba niż 3 minuty, już dupa, już nie działa. Także niestety Far Cry Primal będzie musiał niestety jeszcze poczekać chwilę, aż nie nabędę dysku. A przynajmniej dopóki nie naprawię tego, co tam się zwaliło. Mam nadzieję, że to jest do naprawienia. No straciłem 2 godziny, niestety będzie parę misji pominiętych. Jeden z głównych misji, jak walczymy z Idyllą chyba, tak? Idylla. To nieważne, Władcy Ognia. To ich urwało najbardziej. Dokładnie ich misję. Pewnie już widzieliście gdzieś tam, no nieważne. Niestety będzie 2 godziny do tyłu. Nie da się tego w żaden sposób cofnąć, nie da się cofnąć poprzednich zapisów gry. Także no niestety będzie musiało się obyć bez tego. Więc to jest taka mała informacja dla Was. Półtorej godziny, półtorej co najmniej, 2 godziny prawie nagrywania poszło się po prostu chrzanić. No niestety, nie można mieć wszystkiego. Tak jak ja dopiero jakby na to nie patrzeć raczkuję, jeżeli chodzi o nagrywanie. No mam nadzieję, że zrozumiecie i kolejne nagrania już tam wytłumaczę. Oczywiście pokażę w nagraniu, co tam było. Mianowicie w tym filmiku przed grą, które jest robione automatycznie w samej grze, co tłumaczy delikatną historię, co się tam działo ostatnio. No i tyle. Także niestety z Far Cry'em musicie jeszcze chwilkę poczekać, a tymczasem za chwilę wrzucę nagranie SUPERHOT. Trzymajcie się, hej.